Witam serdecznie. Chciałam Wam dzisiaj pokazać, jak w szybki i prosty sposób możemy wykonać sobie produkty, których używamy i potrzebujemy na co dzień w domu wraz z Thermomixem. Wiemy, że teraz mamy ciężki czas. Dużo rzeczy brakuje w sklepach. Mam nadzieję, że to się dosyć szybko skończy, ale póki co niektórych rzeczy możemy nie dostać, ale możemy je sobie wykonać szybko i prosto i zdrowo w domu. Zrobimy sobie w takich troszeczkę trzech częściach. W pierwszej części zrobimy sobie masełko, w drugiej części zrobimy sobie chałeczkę słodką z kruszonką, a w trzeciej części zrobimy sobie chlebek na maślance z gara, który też bardzo szybko i bardzo prosto się wykonuje. Więc zacznijmy sobie od masełka. Znajdziemy sobie na Cookidoo oczywiście polskim masełko. Przypominam, że na Cookidoo mamy około czterdziestu tysięcy przepisów, więc właściwie znajdziemy przepisy z kuchni całego świata. Ale póki co szukamy sobie zwykłego masełka. I mamy zwykłe masełko. Do masełka będzie nam potrzebne takie urządzenie jak motylek. Motylek również wykorzystujemy do ubijania białka od jajka, do ubijania bitej śmietany, do ubijania niektórych ciast, ale również do wykonywania masełka. Zdejmujemy sobie pokrywę, naciskamy sobie rozpocznij gotowanie i mamy założyć motylek. Motylek zakładamy w ten sposób, że nakładamy go sobie po prostu zwyczajnie na noże, leciutko, niczego nie trzeba dociskać. I naciskamy sobie oczywiście dalej. I mamy pięćset gram śmietany, minimum trzydzieści procent tłuszczu. Ja zawsze proponuję śmietanę taką najzwyklejszą angielską double, którą możemy kupić w Tesco, w Lidlu, w Aldiku. To są najlepsze śmietany. Do masła zawsze dobrze jest, żeby ta śmietana była temperatury pokojowej. Ona nam się wtedy dosyć szybko, fajnie ubije. I wlewamy sobie, tu będzie z dwóch pudełek, będzie troszeczkę więcej jak pięćset gram, ale akurat przy maśle to nam tutaj nie sprawi jakoś bardzo dużej różnicy. Nie będziemy sobie wylewać tej odrobiny śmietany. Wykorzystamy całość. I oczywiście naciskamy sobie dalej. Zakładamy pokrywę, która musi być zawsze, bo bez pokrywy urządzenie nam nie będzie działać. I zakładamy sobie miareczkę i przechodzimy oczywiście dalej. Mamy ustawioną minutkę. Czas, temperatura znaczy nam się nie ustawia, bo przy maśle jest nam ona niepotrzebna. I mamy ustawić obroty cztery, czyli przekręcamy sobie gałeczkę do czwóreczki. Więc tak, tak jak mówiłam, śmietana najlepsza jest Tesco, Aldi, Lidl, zwykła double. Jeżeli chodzi o polską śmietanę, E, używamy śmietany trzydziestki lub trzydziestki szóstki. Tylko musimy pamiętać, żeby zawsze to były śmietany z krótkim terminem przydatności, ponieważ te śmietany w kartonikach, które mają bardzo długą datę przydatności, one mają w sobie bardzo dużo konserwantów i one najczęściej nie, po prostu nie są w stanie nam się u-, ubić i nie dadzą nam masła. Dla mnie są to wyroby bardziej śmietanopodobne niż tak naprawdę śmietana. Dlatego zawsze polecam tą śmietanę o jak najkrótszej dacie, e, do spożycia. Ona jest wtedy bez konserwantów i najszybciej nam się ubije masełko. Tu słyszymy, że już coś nam się zaczyna dziać. E, na pewno minuta to będzie za krótko dla tego masełka, ale będziemy musiały czas wydłużyć, ale za chwilkę zobaczymy, e, jaka konsystencję osiągnęłyśmy po minucie. Tu sobie sprawdzimy. Oczywiście urządzenie samo nam mówi, żeby sprawdzić konsystencję. Proszę, w tej chwili to mamy konsystencję bardziej takiej, e, troszeczkę bitej śmietany, dlatego musimy ją wydłużyć. Czyli możemy się cofnąć. E, jeszcze raz ta minutka, jeszcze raz obroty cztery i powtarzamy dokładnie tą samą czynność. E, jeżeli chodzi o użycie motylka, obojętnie czy robimy masło, e, czy robimy bitą śmietanę, czy cokolwiek, co jest po-, do czego jest potrzebne użycie motylka, musimy pamiętać, że obroty nigdy nie mogą być wyższe jak cztery, ponieważ jeżeli obroty będą wyższe jak cztery, motylek będzie, e, za szybko się obracał i może nam się zwyczajnie połamać lub, e, noże po prostu nam ten motylek potną. Dlatego to jest dosyć istotne, żeby pamiętać, że obroty nie większe jak cztery. E, takie masełko oczywiście, e, to jest takie zwykłe, tradycyjne masło, które po wstawieniu do lodówki kostka nam stwardnieje. Żeby kostka nam nie twa-, twardniała w trakcie wyrabiania masła, wystarczy dodać kilka kropel oliwy z oliwek i wtedy te masełko spokojnie może stać w lodówce i ono będzie miękkie, fajne do smarowania. W trakcie możemy dodać oczywiście sól, jeżeli lubimy solone masełko, możemy dodać, e, przeróżne, e, przyprawy typu, nie wiem, papryka, typu czosnek granulowany. E, także możemy sobie robić również oczywiście smakowe masełka. Sprawdźmy, e, co nam wyszło po tej kolejnej minutce. Zobaczcie. Oj. Po tej kolejnej minutce właściwie masełko mamy prawie gotowe. Ja bym tutaj dodała jeszcze ewentualnie ze dwadzieścia sekund ubijania, żeby one było takie w pełni, y, ubite. Czyli jeszcze raz cofniemy. Tu możemy sobie zmniejszyć czas do tych dwudziestu sekund spokojnie. I jeszcze raz te obroty cztery i to będzie już taka końcowy etap, y, ubijania naszego, y, masełka. I zaraz zobaczymy następny krok, jaki będzie, y, przy masełku. Jeżeli chodzi o datę przydatności do spożycia, to tak jak zwykłe masło w kostce, parę dni w lodówce spokojnie może nam postać, możemy, y, możemy je wykorzystać. Dobrze, i zobaczmy, co nam tu wyszło już w tej końcowej fazie.
Proszę bardzo. Mamy piękne masełko, z którego nam się ładnie wytrąciła maślanka. I teraz zobaczmy, co urządzenie nam mówi, co mamy robić dalej. Dalej urządzenie każe nam zawartość mi-, e, naczynia przecedzić przez koszyczek, który jest oczywiście, e, w komplecie z całym urządzeniem. Trzeba to oddzielić od maślanki. Masło przepłukać zimną wodą, kopystką uformować osełkę w kształcie, jakim oczywiście dowolnie sobie chcemy. I, e, po tym odcedzeniu, spokojnie, po schłodzeniu, możemy używać masełka jako dodatek, e, do pieczywa lub do pieczenia, do czegokolwiek. Tak naprawdę tego masła możemy używać dowolnie, jak zwykłego, tradycyjnego, e, masła. Ja już Wam tutaj odcedzę, pokażę, jak to będzie wyglądać. Odcedzamy maślaneczkę. Dobra. Sobie odstawimy. Bierzemy sobie kopystkę i pod zimną wodą wystarczy troszeczkę to masło przepłukać z tej maślanki jeszcze, żeby je ładnie oddzielić. O. Koszyczek ma takie dziurki, że oczywiście nic tam nam nie zbędnie nie ucieknie. Nie trzeba tego robić nie wiadomo jak długo. O. Także jak widzimy, mamy piękne masło. Z porcji takich dwóch śmietan spokojnie wyjdzie nam około dwóch kostek masła. Także myślę, że nie jest to jakoś tam mało. I tak naprawdę zobaczcie, w dwie minutki mamy zdrowe cia-, zdrowe ciasto, <laughs> przepraszam, zdrowe masło, bez żadnych konserwantów, bez, e, żadnych ulepszaczy smaku. Zwykłe, tradycyjne masełko, zdrowe, które możemy spokojnie smarować na chlebek, na słodką pałeczkę. Możemy używać go do pieczenia, do wszystkiego tak naprawdę. Polecam takie masełko, tak jak mówiłam, z czosnkiem, e, z jakimiś innymi przyprawami, ewentualnie dodać troszeczkę soli, żeby było solone te masełko. I mamy dwie minuty, mamy prawdziwe masło.